Solo ze sparing partnerem czy w teamie? Oto jest pytanie. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić, jakie jest moje zdanie. Może Wasze jest podobne lub zmieni się po tym filmie. Najważniejsze, żebyście nie zostali mistrzami treningu, lecz mistrzami byli tuż za metą. Także zaczynamy. Jestem ciekaw, jakie jest Wasze zdanie. Oczywiście sytuacja komfortowa jest wtedy, kiedy mamy wielu znajomych na podobnym poziomie sportowym. Idealnie, jeżeli mają jeszcze wyznaczone podobne cele na zbliżający się sezon. Super, jeżeli gdzieś w pobliżu jest grupa biegowa, do której możemy dołączyć na wspólne treningi i wtedy nasz trening możemy zróżnicować i przede wszystkim e, spowodować to, że jest on jeszcze bardziej wartościowy, efektywny, no i przede wszystkim możemy naprawdę nakręcić się na dobre tempa i lepiej zrealizować plan, ale czy lepiej, to jeszcze to przeanalizujemy. Sytuacja solo, czyli szczególnie jeżeli nie mamy kogoś zaprzyjaźnionego, tak zwanego, nie możemy wykonać telefonu do przyjaciela, nie ma gdzieś w okolicy jakiejś grupy biegowej i w zasadzie jesteśmy zdani sami na siebie, nie jest najłatwiejsza, ponieważ przy takiej niesprzyjającej pogodzie, czy deszczowej, czy już kiedy robi się szaruga za oknem, jesteśmy zmęczeni po codziennych obowiązkach. Pojawia się wiele wymówek na to, żeby przełożyć ten trening na kolejny dzień. Nie zawsze filmiki motywujące na YouTubie pomagają. No i jest, jest sytuacja podbramkowa, można powiedzieć, a, a plan jest do wykonania. Więc to jest sytuacja, e, która wymaga mocnej motywacji, silnej determinacji i dążenia do celu, ale treningi solo y, też mają wiele pozytywnych y, aspektów, ponieważ y, wiadomo, mamy do czynienia czasami z mistrzami treningu. Czasami może się zdarzyć, że e, zadzwonicie, ktoś zdecyduje się e, na wspólny trening i okazuje się, że ta osoba coś innego miała w treningu. Na przykład wy powinniście według waszego zmęczenia, według rozkładu akcentów w tygodniu, powinniście zrobić lekki trening, a tego dnia y, ta osoba, która was zaprosiła do treningu, postanowiła, że sobie zrobi trening tempowy, mocniejszy, no i was namawia na przykład nawet w trakcie treningu do podkręcenia tempa, do zmierzenia się yy, i wtedy okej, okay, może wyjść na koniec treningu fajna sprawa i, i, i że tak powiem, mistrzowski trening, ale ta osoba yy, na drugi dzień ma inny trening niż wy mieliście, na przykład ma e, spokojne wybieganie lub dzień odpoczynku, lub trenuje dwa trzy razy w tygodniu, a wy na przykład sześć razy w tygodniu i wy na kolejny dzień macie na przykład siłę, czy długie wybieganie, e, czy inny ciężki trening, a przecież dzisiaj wykonaliście z tą osobą ciężki trening i wam się to zmęczenie nakłada i potem dochodzi do tego, że za którymś razem waszego treningu nie możecie wykonać, ponieważ zmęczenie już jest zbyt duże, prawda? Więc to jest ten, ten minus, na to trzeba zwracać uwagę. Eee, I czasami wyjście na trening solo jest o tyle dobre, że skupiacie się na swoim treningu, możecie przemyśleć wiele spraw, e, wpada wiele fajnych pomysłów i w większości wykonujemy e, trening, e, tak jak wiemy, jest tak zwana samotność długodystansowca i to ma e, duże plusy, jest bardzo często stosowane i jest w najczęstszej formie treningu właśnie, jeżeli chodzi o szczególnie amatorów. Trening ze sparing partnerem, który bardzo polecam. Swego czasu miałem bardzo dużo sparing partnerów, którzy mieszkali w pobliżu. Pozdrawiam ich serdecznie, super kumpli. Eee, I to są czasy, kiedy naprawdę robiło się najlepsze treningi w życiu, najlepsze efekty na zawodach i to jest właśnie to, co nas popycha o, jak to się mówi, level wyżej, eee, czyli sparing partnerzy. Ale jest ważna zasada. Do sparing partnera dzwonimy wtedy, kiedy okazuje się, że mamy zbliżone cele, e, mamy w zasadzie lub możemy zrealizować ten sam trening i dzięki sparing partnerowi e, możemy sobie wzajemnie pomóc, bo jeżeli mamy do wykonania na przykład dziesięć razy tysiąc metrów w danym czasie, widełki są na przykład pięciosekundowe, to możemy się umawiać, że wykonujemy to na danym terenie czy na stadionie. Zmieniamy się co kilometr, yy, nadając tempo, lub co drugi, yy, co drugi yy, akcent, czy też yy, ja poprowadzę pięć odcinków, kolega poprowadzi kolejne pięć i wierzcie mi, jest to bardzo, bardzo pomocne, ponieważ raz, że przy odcinkach tempowych czy interwałowych jeden drugiego może osłonić od wiatru, dwa, że biegnąc w dwójkę naprawdę e, łatwiej to tempo utrzymać. E, oczywiście kontrolujemy wszystko na, na zegarku, ale e, organizm ma taką symulację, nazwijmy to zawodów, czy też współzawodnictwa. Jest o wiele łatwiej wykonać ten trening, ponieważ no idziemy jak taki mini pociąg i wzajemnie się motywujemy, bo Słuchajcie, w chwilach słabości można między odcinkami spytać się, jak się druga osoba czuje, że damy radę i doprowadzimy ten trening do końca i przypomnimy sobie cele, jakie są przed nami, ile zostało tygodni do, do głównego startu, więc naprawdę super sprawa. Yy, ja robiłem takie treningi typu pięć, dwa razy, yy, pięć razy dwa kilometry, czy ciągłe typu szesnaście kilometrów. Jest to naprawdę wspaniała rzecz, bardzo motywująca, bardzo podnosząca nasz poziom. Yy, Przede wszystkim łatwiej jest wykonać trening taki naprawdę w, w tempie. No i przede wszystkim nie ma wymówki, bo jeżeli umówimy się ze sparing partnerem typu dzisiaj o siedemnastej spotykamy się w tym, a w tym miejscu, no to wychodzimy i realizujemy swój trening. A po treningu możemy wymienić swoje uwagi, swoje odczucia, umówić się na kolejny ważny trening, więc to naprawdę jest bardzo, bardzo fajna forma. Ja Wam bardzo polecam i najważniejsze, ważne, żeby te dwie osoby realizowały ten sam lub bardzo zbliżony trening. To jest bardzo ważne, ponieważ nie możemy wykonywać czyjegoś treningu, tylko jedna i druga osoba ważne, żeby realizowała swój trening lub trening, który podniesie nasz poziom, ale nie, yy, nie przeszkodzi w realizacji kolejnych elementów treningu w danym tygodniu czy w miesiącu. Bieganie w grupie. Bardzo świetna sprawa. Yy, dobra jest na przykład w takiej grupce cztero, pięcio, sześcioosobowej. Możemy się umawiać na przykład na długie wybiegania, trzydzieści do trzydziestu pięciu kilometrów. Yy, jest to w, w strefie tlenowej, czyli możemy porozmawiać, tempo konwersacyjne. Yy, w międzyczasie rozmawiamy sobie o, o poprzednich treningach, o planach startowych, możemy wymienić się doświadczeniem. No a przede wszystkim kilometry szybciej zlatują. Też ktoś z grupy może pokazać jakąś nową ścieżkę biegową, nową trasę, więc to jest fajna sprawa. Jest też taka możliwość, że dana grupa do połowy wykonuje, że tak powiem, część łatwiejszą, część osób może już zakończyć trening, a ta mocniejsza e, część grupy realizuje dalszy trening i wtedy na przykład podkręcamy tempo, robimy trzydzieści do trzydziestu pięciu kilometrów z narastającym tempem i wtedy jak taki pociąg e, naprawdę jesteśmy w stanie wznieść się na wyżyny, wykonać mocniejszy trening, który wykonany solo byłby albo niemożliwy do zrealizowania, albo bardzo trudny, ponieważ samemu na takim treningu trzydziesto do trzydziestopięciokilometrowym Bardzo trudno się zmobilizować, bardzo trudno wykonać tą drugą część, gdzie, gdzie warto by było podkręcić tempo. No i sami zauważcie, jest tak zwany team spirit, szczególnie czy to w Etiopii, czy, czy w Kenii. Zobaczcie, jak oni trenują w grupie, szczególnie jak wykonują długie treningi, jak wzajemnie się nakręcają, jak wzajemnie się wspierają. No i to jest ta przewaga biegaczy z Afryki, że oni też większość lub, lub te główne, najcięższe treningi wykonują w dużej grupie, gdzie faktycznie na końcu zostają najsilniejsi. Dla nich to jest prestiżem dotrwać do końca treningu, dotrwać do tej najmocniejszej grupy. No i to jest ta przewaga nad tym, kiedy my wykonujemy sami, bo wierzcie mi, nie jesteście w stanie sami wykonać tak mocnego treningu jak w grupie czy ze sparing partnerem. To, to nie jest to. E, więc fajnie, gdybyście znaleźli taką grupę biegową w swojej okolicy, dołączyli na jakieś e, wspólne treningi i słuchajcie, i wtedy mamy wspaniałe zróżnicowanie treningowe, e, bo mamy tak, w tygodniu wykonujemy lekkie treningi, wykonujemy akcenty, czyli, czyli interwały lub e, podbiegi lub e, treningi tempowe. No i mamy tak zwane długie wybiegania, więc pod względem obciążenia intensywności mamy trening zróżnicowany, a do tego różnicujemy go biegając solo, biegając ze sparing partnerem i biegając w grupie. I wtedy naprawdę nasz trening jest pełnowartościowy, nasz rozwój biegowy jest jeszcze lepszy. No i łatwiej i szybciej osiągamy nasze cele. Także jestem ciekaw waszego zdania. Wpisujcie w komentarzu, subskrybujcie, bo to jest bardzo miłe. E, osób, które e, wzajemnie się wspierają, które, które tutaj zaglądają, jest coraz więcej. Ostatnio przekroczyliśmy dziesięć tysięcy wyświetleń, więc świetna, świetna sprawa. No i co? Ja będę się starał e, Wam przekazywać tą wiedzę, doświadczenie przede wszystkim, wszystko to, co wyniosłem z praktyki, co wynoszę, bo uczymy się całe życie, zbieramy doświadczenie całe życie, wzajemnie się wspieramy i życzę Wam osiągnięcia celów, przede wszystkim braku kontuzji i wpisujcie w komentarzach, jak Wy się na to zapatrujecie, jakie chcielibyście tematy, żeby jeszcze podjąć i co? Do boju, bo część jesienna przed nami i cele czekają. Na razie.